Ja miałem fantastyczną niedzielę, jedną z lepszych w moim, mi się wydaje, piłkarskim życiu. Dzisiaj już jest poniedziałek, myślimy o następnym meczu.
No właśnie, co było pierwsze w zasadzie, kiedy się pan obudził rano? Tak myślał pan jeszcze, jeszcze o wczoraj? Był, był pan jeszcze w takim stanie, powiedzmy, euforycznym, czy, czy już sobie pan przypomniał, że jednak to zwycięstwo to, to tylko trzy punkty mimo wszystko?
Ja jestem bardziej cool, jeżeli o takie rzeczy chodzi i, i w takim momencie człowiek się cieszy, że dokonał, że dokonaliśmy wspólnie tutaj czegoś takiego, że kibice Cracovii się cieszą, bo myślę, że długo czekali na taki moment i tu, tak jak to powiedziałem na konferencji prasowej, byli naszym dwunastym zawodnikiem i pomogli nam też niesamowicie. Dlatego w tej drużynie było tyle determinacji. Nie jest łatwo w każdym klubie, w sytuacji takiej, gdzie drużyna jest na ostatnim miejscu, mieć tyle pomocy ze strony kibiców, jak to jest tutaj w Krakowie. I tutaj należy się też właśnie kibicom dużo, dużo słów podziękowania. To poniosło też drużynę chyba do tej takiej jeszcze większej walki i zaangażowania.
Powiedział pan wczoraj, że to największy sukces, czy naj, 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 najwspanialszy moment, tak, w pana, w pana trenerskiej karierze.
O, to już lepiej.
E, jakie były te poprzednie w takim razie? Bo to takie dość, no, słowa, które zapadły w pamięć, dość takie mocne słowa.
Jest to spektakularne na pewno, takie, bym powiedział, taki spektakularny moment ze względu na to, że tak jak cały tydzień rozmawialiśmy, wiemy, jakie derby mają znaczenie tutaj. Te derby mają znaczenie w Krakowie. Poza tym jeden z większych w Europie. To myślę, że to nie jest tylko tak, że w, że w Polsce o nich się mówi, ale też na pewno gdzieś za granicą. I może właśnie dlatego, a szczególnie jeszcze w naszej sytuacji. Dlatego podkreśliłem to, że, że był to taki no, ważny moment. No, dlatego dla takich momentów warto pracować, warto, yy, warto się po prostu angażować w to, co się robi i, i, i wtedy jest się po prostu gdzieś tam pewnie nagrodzonym.
Profesor może Filipiak gratulował sukcesu, był w szatni, czy nie? Czy nie? Nie, nie.
Nie, profesora nie było na meczu.
No nie było w ogóle. Dobrze.
Panie trenerze, teraz będzie w środę mecz, za parę dni następne mecze ligowe. Czy będzie pan chciał no, przytrzymać piłkarzy w takim euforycznym nastroju poderbowym, czy, czy raczej sprowadzić na ziemię, że, że przed nami jeszcze mnóstwo pracy, żeby, żeby z tych kłopotów w Krakowie wyprowadzić?
My tym zwycięstwem nie osiągnęliśmy naszego celu. To jest tylko jeden z etapów, który osiągnęliśmy i one, te punkty, za, byłoby fajnie, gdyby za, za mecz taki jak z Wisłą było więcej punktów, ale tak nie jest. To też jest tylko zwycięstwo za trzy punkty i te trzy punkty dopisaliśmy sobie do tabeli, ale takich zwycięstw potrzebujemy więcej i będziemy o te zwycięstwa dalej walczyć. Myślę, że, ten, że ta atmosfera party już się skończyła. Przygotowujemy się do następnego też spotkania z Ruchem Chorzów Pucharowego. Później mamy znowu z Ruchem praktycznie mecz i rewanż.
bo to dwa mecze po sobie, co prawda nie na boisku naszym i przeciwnika, oba mecze są na boisku przeciwnika i tutaj będziemy się też koncentrowali na tym, nad tym, żeby robić następne punkty. Poza tym na pewno pierwszy i ważny aspekt jest ten, że musimy tych, którzy są lekko poobijani, doprowadzić jak najszybciej do, do zdrowia, bo myślę, że po takim zwycięstwie nie muszę podbudowywać drużyny mentalnie.
A jak pan właśnie chce, ponieważ wiadomo, jak jest najpierw puchar z ruchem, potem, potem ligowy, co? Chce pan tu troszeczkę przechytrzyć trenera Fornalika, coś tu mu zagrać, jakiś blef mu zrobić? <laughs> Wśród, no nie, no zagra pan na przykład jakimś ustawieniem cztery cztery dwa na przykład, nie?
Nie, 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 nie będziemy się w takie rzeczy, będziemy, zagramy, zagramy, nie wiem, to mi pan tutaj teraz e, podpowiada pewne rzeczy, dziękuję panu bardzo, ale myślę, że mamy trochę czasu na to.
Dla zmyłki, dla zmyłki.
E, tego jeszcze nie wiem, no będzie na pewno taka sytuacja, że coś co tutaj wymyślimy. Mieliśmy trening dla tych, którzy przed chwilą, dla tych, którzy mniej grali. E, zobaczę jutro, jak przyjadą ci, co w jakim stanie będą ci, co w tej chwili są na odnowie biologicznej i na regeneracji. Po tych badaniach z tej grupy, którą będziemy mieli najpierw tych wszystkich zdrowych, jakiś skład ustalimy, a tak jak co do taktyki, to właśnie będzie uzależnione od tego, jakich zawodników będziemy mieli do dyspozycji.
Tak. A to, ale jednak no, wygl- wygląda na to, że jednak wypadnie trójka ta na, na sto procent. Szeliga, Radomski.
Ale nam, co ty, ale nam wypada co mecz ostatnio trójka, jak nie ze względu na kartki, to ze względu na, na kontuzję.
Ja wiem, wiem, wiem. Tak. Ale jest kilku graczy, którzy nawet dobrze, żeby się przetarli, prawda, z ruchem.
I uważam, że a fajny akurat taki mecz tak nastąpiło, że dostaną na pewno te szanse, a kto yy, i ilu ich będzie, to w tej chwili mi trudno, trudno naprawdę powiedzieć.
Tak. O której mecz jest?
Mecz jest osiemnasta trzydzieści.
A jutro, o której mamy trening?
O piętnastej mamy trening. Zapraszam wszystkich serdecznie.
osiemnasta.
A panie trenerze, a to dobrze, że właśnie dochodzi do takiej sytuacji, kiedy się gra dwa mecze z jedną drużyną pod rząd, czy...
Znaczy mi się tak jeszcze nie zdarzyło, szczerze mówiąc. Pierwszy raz zdarza mi się taka sytuacja, że gra się w takim krótkim odstępie czasu dwa mecze, a zdarzały się przypadki, że trzy i cztery mecze były. Znam to też. Myślę, że mecz pucharowy, mecz ligowy. Ja myślę, że jak ktoś jest w dobrej dyspozycji, to nie ma znaczenia, czy, ten, czy gra się tak, czy siak. Mecze musimy zagrać, tak nastąpił ten terminarz, ten mecz pucharowy został przełożony. Myśmy to co zaakceptowali, czyli y, jesteśmy, wie, wiemy jaka jest ta, jaka jest ta sytuacja, ale mówię, najpierw jest ten puchar, a później dopiero zobaczymy, co będzie dalej.
Ale ruch, ruch jest rzeczywiście w bardzo dobrej dyspozycji, co pokazał.
Nie ulega wątpliwości, że mi bardzo imponuje praca Waldka Fornalika w Ruchu Chorzów, który przy tych problemach, które, o których się ciągle, ciągle mówi, ta drużyna bardzo ma dobrą stabilność.
Odchodzą.
Tu widać dobrą pracę trenera Fornalika, który, który no, widać jakieś piętno jego na tej drużynie. Ja bym powiedział nawet charakter, charakter jego pisma, jeżeli chodzi o ten zespół. No i muszę powiedzieć, że na pewno nie będzie to łatwy mecz, bo dzisiaj Ruch zajmuje trzecie miejsce w tabeli. Mam już mnóstwo punktów zdobytych. Na pewno zaimponował w meczu z L K S-em, wygrywając cztery zero na wyjeździe. Na pewno nie jest, nie jest to Błahostka. Także czeka nas na pewno nie jeden, a dwa ciężkie mecze.
Zgadza się pan tym, że to jest jedna lepiej z drużyn, która potrafi organizować się w obronie i przechodzić do błyskawicznych kontrataków.
Ma bardzo szybkich dwóch napastników.
No właśnie, mówię.
I Jankowski, i Piech, do tego podłączający się z jednej strony tak, Grzyb po boku, czy, czy po drugiej stronie Zieńczuk, doświadczeni zawodnicy, yy, którzy potrafią, potrafią w piłkę grać i tutaj trzeba naprawdę uważać i stabilna obrona, bo to się, to się ta drużyna tak niestety wygląda.
No i ten Abbott całkiem dobrze gra ostatnio.
Chociaż nie ustrzegła się też w ostatnim czasie też porażek. My będziemy ich obserwowali i zobaczymy, jak to...
Ale z trudnymi rywalami te porażki były, bo z Polonią, z tak, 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 to są ciężkie.
A, ta z Legią tak, widziałem ten mecz osobiście, bo byłem na meczu Ruch Chorzów Legia Warszawa. Z kolei asystenci byli na meczu Górnika, Górnik Ruch.
Mhm.
Mamy materiał, także na pewno gdzieś tam zobaczymy, gdzie można ich napocząć.